Dlaczego wyglądamy tak, jak wyglądamy? Większość cech naszego ciała zawdzięczamy starej, dobrej planecie Ziemi. No wiecie, jej atmosferze, grawitacji i tak dalej. Kiedy nadchodzi weekend i uciekasz gdzieś za miasto, zazwyczaj łapiesz trochę opalenizny. Normalne. A co by było, gdybyś żył na zupełnie innej planecie? Pewien astronauta spędził cały rok na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Zero grawitacji oznacza brak ciśnienia wywieranego na ciało, co w konsekwencji powoduje osłabienie kości, mięśni zresztą też. Z drugiej strony ze względu na brak przyciągania między kręgami kręgosłupa stworzyła się większa przestrzeń, więc mężczyzna wrócił na Ziemię wyższy, a cała przemiana zaszła w zaledwie jeden rok. Im więcej czasu spędzasz na plaży, tym ciemniejsza opalenizna, a zatem... Co by było, gdybyś przeprowadził się na Marsa? Pierwszą zmianą, jaką mógłbyś odnotować po kilkuset latach adaptacji, byłby świeżutki nowy szkielet. Siła grawitacji na Marsie jest znacznie mniejsza niż na Ziemi, co oznacza, że twoje mięśnie i kości skurczą się w porównaniu do ziemskich gabarytów. Nie wróży za dobrze przetrwaniu na nowej planecie. Grawitacja sprawiłaby, że zupełnie inaczej odczuwałbyś swoją wagę. Jeśli ważysz przykładowo siedemdziesiąt pięć kilo, na Marsie miałbyś wrażenie, że ważysz dwadzieścia pięć. Musiałbyś więcej jeść, żeby urosnąć, nabrać krzepy i zrekompensować sobie słabą siłę grawitacji Marsa. Nieźle. Czas wyhodować większe i mocniejsze kości, narządy, mięśnie, krótko mówiąc wszystko. Przygotuj się na jeszcze jedną radykalną zmianę. Twoja skóra, największy narząd ludzkiego ciała, stanowi najważniejszą barierę chroniącą cię przed wszystkim. Czy to zarazkami, wiatrem, promieniami U V, czy paskudnym wyglądem. Prawdopodobnie będziesz potrzebował zupełnie nowej skóry. Co powiesz na pomarańczową? Przykro mi, zielona skóra to wymysł rodem z science fiction. Chodzi o to, że karotenoidy dają całkiem niezłą ochronę przed promieniami U V. No wiesz, znajdziesz je w marchewkach, batatach, papryce, pomidorach, dyni. Marsjański warzywniak mógłby zbić fortunę. Im więcej takich warzyw w jadłospisie, tym bardziej pomarańczowa skóra. Przy przestrzeganiu specjalnej diety i noszeniu odpowiedniego sprzętu i kombinezonu ochronnego niewykluczone, że życie na Marsie mogłoby okazać się całkiem normalne. Natomiast egzystencja na Merkurym stanowiłaby raczej większe wyzwanie. Ta planeta znajduje się najbliżej Słońca i panują tam temperatury zdecydowanie wyższe niż na Ziemi, ale, co dziwne, nie wyższe niż na Wenus. Za dnia jest naprawdę gorąco, temperatura dochodzi do czterystu dwudziestu sześciu stopni Celsjusza, natomiast w nocy spada do stu osiemdziesięciu stopni poniżej zera. Dni na Merkurym są dość szalone. Znasz to uczucie, gdy nadchodzi wieczór, a ty zdajesz sobie sprawę, że zbyt wiele dziś nie zrobiłeś? No cóż, wystarczy przeprowadzić się na Merkurego i po kłopocie. Dzień na tej planecie to odpowiednik pięćdziesięciu ośmiu dni ziemskich. Czyli masz pod dostatkiem czasu, by wyrobić się ze wszystkim i przyszykować do łóżka, choć zakładam, że szybko dopadłaby cię nuda.
Najlepiej byłoby być zrobionym z metalu, na przykład tytanu, niklu lub platyny. Wtedy dałoby się przetrwać te ekstremalne warunki. Z kolei życie na Wenus byłoby znacznie trudniejsze niż na Merkurym czy Marsie. Pewną niedogodność może stanowić ciśnienie. Przygotuj się na nieustanny ból głowy. To tak, jakbyś przebywał dziewięćdziesiąt metrów pod wodą. A, i ta jedna rzecz, której potrzebujemy na co dzień. Czekolada? Znaczy powietrze? Na Wenus nie uświadczysz go zbyt wiele. Jest za to pod dostatkiem dwutlenku węgla, a powierzchnia planety jest zupełnie wysuszona, czyli panuje skwar czterysta sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Na Ziemi istnieje kilka gatunków, które są w stanie przeżyć w wodzie o temperaturze wrzenia, więc może gdyby odpowiednio zmutowały, byłyby zdolne przetrwać upały na Wenus. Jak na razie rekord wynosi sto trzydzieści stopni Celsjusza, a ustanowił go rodzaj mikrobów. No więc powinieneś przygotować się na transformację ciała nie z tej ziemi. Jeśli rzeczywiście chciałbyś zamieszkać na Wenus, musiałbyś prawdopodobnie zamienić się w mikroba, żeby chociaż przeżyć. Hej, podpowiem, że jest tam sporo fosforowodoru. Nie najlepszy związek dla człowieka, ale drobnoustroje go uwielbiają. Ale skoro nie jesteś mikrobem, a przynajmniej na razie nim nie jesteś, musiałbyś chronić się specjalnym sprzętem, by kontrolować ciśnienie i dostarczać sobie tlenu. Nie wygląda to obiecująco. Może na Jowiszu będzie łatwiej? <laughs> Raczej niezbyt. Jowisz jest planetą gazową. Nie znajdziesz tam więc solidnego podłoża. Zbudowany z wodoru i helu należy do tak zwanych gazowych olbrzymów. Przypuszczalnie nawet nie byłbyś w stanie postawić na nim nogi. Jest jak wielgachna chmura. A gdyby kiedykolwiek udało ci się tam wylądować, musiałbyś przedzierać się przez super gęstą mgłę. Rozstrzał temperatur jest tu ogromny. Na powierzchni panuje przeraźliwe zimno, a jednocześnie pod powierzchnią atmosfera może być bardzo gorąca. Właściwie nikt nie wie tego na pewno. Gdyby na Jowiszu istniało życie, nie byłoby języków mówionych. Gazowa planeta pochłania bowiem fale dźwiękowe, więc nawet gdyby udało ci się coś powiedzieć, i tak nikt by cię nie usłyszał. Nie byłoby więc muzyki ani imprez tanecznych. Fatalne miejsce do życia. Ludzie musieliby się porozumiewać na migi. Ekstra! <laughs> Nie, raczej nie. Atmosfera na Jowiszu wariuje. Wszystkie te wiatry i gazowe chmury. Przypuszczalnie nie byłbyś nawet w stanie nic zobaczyć. Trzeba dać sobie spokój. Mimo to Jowisz prezentuje się zjawiskowo. Jest tak wielki, że mógłby pomieścić w sobie wszystkie inne planety Układu Słonecznego i jeszcze zostałoby miejsce. Wyprawa na Saturn jest jak podróż w czasie do przeszłości. A tak poza tym to strata czasu. Saturn składa się głównie z warstw gazów. Nie ma stałego podłoża, więc budowanie, uprawy czy jakiekolwiek inne typowo ziemskie aktywności nie wchodzą w rachubę.
Zanim jednak zbliżysz się do samego Saturna, będziesz pewnie chciał podkrywać nieco jego charakterystyczne, wspaniałe pierścienie. Przykro mi, nic z tego. Składają się głównie z lodu i w mniejszej ilości z odłamków skalnych dryfujących w kosmosie. Spacer po takim podłożu odpada. Być może myślałeś, że Saturn mógłby nadawać się do życia. Niektóre warstwy tego gazowego giganta rzeczywiście mają dość przyjemny klimat. Gdyby zagłębić się w planetę, można by dotrzeć do warstwy ciekłych cząsteczek o akceptowalnej temperaturze zera stopni Celsjusza. To tak jak teraz u nas za oknem. Tyle tylko, że w odróżnieniu od naszych ulic nie da się tam chodzić. Zresztą to tylko jedna drobna warstwa. Reszta planety jest niemiłosiernie zimna. Jeśli więc nadal planujesz zamieszkać na Saturnie, czeka cię trochę pracy. Musiałbyś zamienić się w śniegową kulę, czy coś w tym stylu. No to może Uran. Na Uranie czas rządzi się własnymi prawami. Jeśli więc będziesz planował miłe wakacje w pobliżu, to zdecydowanie dobry wybór. Dwutygodniowy urlop na Uranie potrwa trzy ziemskie lata. Do dyspozycji masz nawet morze, o ile marzy ci się plażowanie. Ale jest jeden problem. Zamiast wody wypełnia je amoniak, śmierdząca chemia, którą wykorzystujemy do produkcji wybielaczy i innych środków czystości. Musisz też uważać, gdzie lądujesz. Jeśli nie dopisze ci szczęście, czeka cię cały rok bez choćby odrobiny słońca. Jak musiałbyś się dostosować, gdyby przyszło ci spędzić rok mrocznej i mroźnej zimy na Uranie? Potrzebowałbyś większych oczu, by widzieć w ciemnościach, no i grubszej skóry chroniącej przed zimnem. Może nawet wykształciłbyś cały nowy system słuchu, taki jak u delfinów. Neptun to kolejna gazowa planeta, ale naukowcy podejrzewają, że ta posiada w środku gęste jądro. Gdybyś rzucił się na głęboką wodę życia na Neptunie, zamieniłbyś się pewnie w kosmicznego gada lub rybę dryfującą stale wokół jego powierzchni. Grawitacja na Neptunie jest nieco silniejsza niż na Ziemi. Tym niemniej utrzymywanie się w jednym miejscu może sprawiać problemy, ponieważ wieją tam potężne wiatry. Musiałbyś być zatem znacznie cięższy, żeby cię nie zdmuchnęło. I znowu trzeba jeść! Bomba! Ale koniec końców na tej planecie po prostu nie da się żyć. Naukowcy nie chcą nawet wysyłać tam kolejnej misji kosmicznej. Witaj na Plutonie, przeraźliwie zimnej, malutkiej i bardzo oddalonej planecie karłowatej. Nie brzmi zbyt ekscytująco, prawda? Pluton jest mniejszy nawet od ziemskiego Księżyca. Samo ustanie na tym obiekcie sprawiłoby nie lada kłopot. Zapomnij o parkach rozrywki z trampolinami. Przypuszczalnie musiałbyś zbudować sobie jakąś wielką konstrukcję, która kręciłaby cię w kółko, żeby stworzyć coś na wzór grawitacji. Ale kręcić się cały dzień? Musiałbyś chyba wykształcić nowy system nerwowy, żeby nie zwariować. Pluton ma też jednak dobre strony. Pod powierzchnią znajduje się ocean wody, ponadto są góry lodowe. Gdyby tak skrzyknąć wyszkoloną ekipę, załatwić trochę drogiego sprzętu i regularne dostawy z Ziemi. Nie, za dużo zachodu.
Spagetyfikacja. O, już pora na obiad? Błąd! Nie mówię o makaronie, a o zjawisku, którego musiałbyś doświadczyć, gdybyś postanowił zamieszkać w czarnej dziurze. Ściślej mówiąc, polega ono na pionowym rozciągnięciu oraz horyzontalnym ściśnięciu obiektów, takich jak ty, w podłużny kształt pod wpływem ogromnego pola grawitacji. Dobra wiadomość, będziesz znacznie wyższy. Zła, będziesz też cieńszy niż ludzki włos.
Wyobraźcie sobie, wygraliście członkostwo w kosmicznej siłowni. Możecie teraz podróżować po Układzie Słonecznym i ćwiczyć, tylko że ciała niebieskie znacząco różnią się od siebie, jeśli chodzi o grawitację. Dowiedzmy się więc, czy łatwiej zbudować mięśnie na Ziemi, czy na innych planetach. Wasz statek kosmiczny zbliża się do planety karłowatej Pluton. Z każdą sekundą robi się coraz chłodniej. Nic dziwnego, Słońce oddalone jest od was o ponad sześć miliardów kilometrów. Pewnie cieszycie się, że zabraliście ze sobą termiczny kombinezon kosmiczny, prawda? Aby opuścić statek, będziecie potrzebować pomocy maszyny grawitacyjnej, ponieważ przyciąganie na Plutonie to zaledwie jedna piętnasta ziemskiej grawitacji. Grawitacja to siła, która przyciąga nas do Ziemi. Im mniejsza jest masa ciała kosmicznego, tym słabsze jest jego przyciąganie. Na Plutonie nie można więc uprawiać żadnych sportów, które wiążą się z bieganiem. Gdybyście spróbowali, pewnie byście odlecieli. Możecie jednak podnieść słonia. W końcu na Ziemi nie jest to wykonalne. Podnoszenie słonia ważącego dziewięćset kilogramów na Plutonie to jak podnoszenie pięćdziesięciu czterech kilogramów na naszej planecie. Następnym przystankiem jest Neptun. Jest on ponad trzydzieści razy dalej od Słońca niż Ziemia. Atmosfera jest tam ciemna i zimna. Może was przytłoczyć gigantyczny rozmiar planety. Nie bez powodu nazywa się ją lodowym gigantem. Może macie dziś ochotę na uprawianie sportów zimowych? Powiedzieć, że na Neptunie panuje wieczna zima, to niedomówienie. Średnia temperatura wynosi tu mniej więcej minus dwieście dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. Grawitacja jest tylko o dziesięć procent silniejsza niż na Ziemi, więc nie odczujecie dużej różnicy. Planeta nie ma stałej powierzchni, więc nie będziecie mogli opuścić statku kosmicznego. Czy to, co widzę, to lodowisko? Weźcie łyżwy i kij i przygotujcie się do pokonania swoich współpasażerów. A może krótki przystanek na Uranie? To kolejny lodowy gigant, a jego grawitacja to dziewięćdziesiąt procent grawitacji na Ziemi. Możecie zrobić kilka pompek w statku kosmicznym, ponieważ nie wyjdziecie na zewnątrz. Grząska powierzchnia planety składa się z wody, metanu i płynnego amoniaku. Nie ma stałego podłoża, po którym można by chodzić. Ale gdybyście jakimś cudem znaleźli sposób na wyjście na zewnątrz, czulibyście się lżejsi niż na Ziemi. Jeśli normalnie ważycie czterdzieści pięć kilogramów, tutaj ważylibyście tylko czterdzieści. Czy możemy to nazwać dietą urańską?
Zbliżając się do Saturna, należy pamiętać o jego pierścieniach, które tak naprawdę nie są pierścieniami. Składają się one z kawałków asteroid i meteorów latających wokół planety. Masa Saturna jest tak duża, że przyciąga na swoją orbitę wiele innych ciał kosmicznych, w tym przypadku także wasz statek. Czas na kreatywne podejście do treningu. Zaplanowaliście tutaj skoki ze spadochronem. Jeśli swobodnie wpadniecie w atmosferę Saturna, osiągniecie prędkość czterdziestu ośmiu kilometrów na sekundę. Nie zapomnijcie otworzyć spadochronu, a właściwie to i tak nie dotkniecie Ziemi. Powierzchnia Saturna to czysty gaz. Ciekawostka. Kiedyś Saturn stanął na drodze powstania dziesiątej planety Układu Słonecznego. Odłamki, które częściowo tworzą teraz pierścienie Saturna, mogły uformować planetę, ale zamiast tego zostały wciągnięte na orbitę Saturna. Zbliżacie się do Europy, jednego z księżyców Jowisza. Grawitacja jest tu tak słaba, że czujecie, jakbyście nic nie ważyli. Powiedzmy, że znajduje się tam ścianka wspinaczkowa. Może spróbujecie? Zazwyczaj sport ten wymaga dużej siły fizycznej, ale tutaj będziecie musieli dźwigać tylko trzynaście procent swojej wagi. Wspinaczka na szczyt to w tych warunkach bułka z masłem. Wchodząc w atmosferę Jowisza, poczujecie się jak w środku chmury. Widzicie tę czerwoną plamę w lewym dolnym rogu? To dwa razy większa od Ziemi burza, która szaleje tu od setek lat. Może dla zabawy poskaczecie chwilę na skakance? Policzę do stu. Gotowi? Do startu. Start! Grawitacja jest tu super silna, dwa i pół raza silniejsza niż grawitacja na Ziemi, więc prawdopodobnie nie wytrzymacie do trzydziestu. Szkoda. Pasażerowie na pokładzie statku kosmicznego, zapnijcie pasy, bo możecie doświadczyć silnych turbulencji. Aby podróżować z Jowisza na Marsa, będziecie musieli przedrzeć się przez pas planetoid. Jeśli martwicie się, że wasz statek na coś wpadnie, bez obaw. Asteroidy oddalone są od siebie o czterysta osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Zatrzymajmy się na Ceres, jedynej planecie karłowatej w pasie asteroid. Dzięki tutejszej grawitacji poczujecie się tutaj jak siłacze. A może poćwiczycie rzucanie kłodą? W sporcie tym należy jak najdalej rzucić kłodą, która może mierzyć nawet sześć metrów. Tutaj osiemdziesięciokilowy kij waży dwa kilogramy, czyli w zasadzie tyle, ile melon. Gotowi na zawody w rzucaniu kłodą na Ceres? Woohoo! W końcu Mars. Pamiętacie, że zawsze chcieliście spróbować stania na rękach? Oto miejsce, w którym możecie to zrobić. Grawitacja Marsa jest około dwóch i pół raza słabsza niż na Ziemi, co oznacza, że prawdopodobnie bez żadnych trudności będziecie w stanie podnieść ciężar własnego ciała. Ponieważ ludzie planują terraformację Marsa, otwarcie siłowni nie brzmi jak zły pomysł, prawda? Pasażerowie i członkowie załogi, zaczynamy schodzić na Phobosa. To jeden z księżyców Marsa. Grawitacja jest tu niewiarygodnie słaba.
Jeśli zawsze marzyliście o nadludzkiej sile, to miejsce dla was. Można tu na przykład uprawiać gimnastykę artystyczną. Zacznijcie od robienia gwiazd, a następnie przejdźcie do sztuczek wykonywanych w powietrzu. Na Fobosie możecie błyskawicznie zacząć wykonywać potrójne salta. Ha, spójrzcie! Na horyzoncie wkrótce pojawi się Ziemia. Z tej perspektywy wygląda majestatycznie. Ale nie zatrzymamy się tam teraz. Zamiast tego odwiedzimy siostrę Ziemi, Wenus. Ma ona prawie taką samą masę jak Ziemia, co oznacza, że planety te mają podobną grawitację. Ziemianie nie mogą przeżyć na powierzchni Wenus z powodu dużej ilości amoniaku w atmosferze. Ale wyobraźmy sobie, że moglibyśmy tam uprawiać jakieś sporty na wolnym powietrzu. Czy macie ochotę spróbować piłki nożnej w dmuchanych kulach? Wystarczy, że wejdziecie do gigantycznej dmuchanej piłki i zaczniecie wpadać na innych graczy. Ludzie grają w to na Ziemi. Na Wenus z jej nieco słabszą grawitacją może być trochę łatwiej, ale i tak musicie wziąć pod uwagę, że będziecie mieli na sobie jedenastokilogramową kamizelkę w kształcie kuli. Będziecie wyglądać trochę jak chomiki. Nie wspominając o tym, że ten strój ogranicza ręce i nogi. To wyzwanie, ale dla mnie brzmi zabawnie. Lecimy dalej. Lądując na słonecznej stronie Merkurego doświadczycie temperatur rzędu czterystu dwudziestu sześciu stopni Celsjusza. Jeśli po kosmicznym treningu czujecie się zmęczeni, relaksująca parowa sauna będzie właśnie tym, czego potrzebujecie. W ten sposób zanim dotrzecie na kolejną planetę, poczujecie się jak nowonarodzeni. Podlecimy tak blisko Słońca, jak to tylko możliwe, abyście mogli poczuć jego grawitację. Masa Słońca jest ogromna, ponad trzysta trzydzieści trzy tysiące razy większa od masy Ziemi, a grawitacja jest tu niezwykle silna. Gdyby udało wam się stanąć na powierzchni Słońca, mielibyście problem z podniesieniem czegoś tak lekkiego jak butelka wody. Mówicie, że za gorąco? Pewnie gdybyśmy przylecieli tu w nocy, byłoby chłodniej. <laughs> Tylko żartowałem. W drodze powrotnej do domu zatrzymamy się przy Księżycu. Mam na myśli naszego naturalnego satelitę. Chodzenie po powierzchni Księżyca przypomina raczej skakanie. Będziecie mogli tak skakać aż na dziesięć metrów, więc co powiecie na parkour? Jeśli gracie w koszykówkę, zdobycie punktu będzie bardzo trudne, ale wtedy możecie skoczyć wyżej niż obręcz i zrobić epicki wrzut. A co z baseballem? Gdy rzucicie piłkę do góry, prawdopodobnie nigdy więcej jej nie zobaczycie. W końcu lądujemy na Ziemi. Wybaczcie, że was rozczaruję, ale nie wrócicie z żadną nadludzką siłą. W kosmosie nie podnieślibyście słonia bez pomocy słabej grawitacji. To była jednak...
Mam nadzieję, że jesteście wypoczęci, bo mam dla was trudne zadanie. Nie martwcie się, będzie fajnie. Odwiedzimy różne planety naszego Układu Słonecznego i spróbujemy na nich pobiegać.
Sprawdźmy, gdzie osiągniecie maksymalną prędkość, a gdzie ledwo dacie radę chodzić. Najszybszy człowiek na Ziemi, Usain Bolt, potrafi biegać ze średnią prędkością około trzydziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Jego prędkość maksymalna jest jednak wyższa i wynosi czterdzieści trzy kilometry na godzinę. Niestety nie wszyscy możemy pędzić jak Usain Bolt. Przeciętny człowiek biega z prędkością od dziesięciu do trzynastu kilometrów na godzinę, ale może jest gdzieś planeta, na której da się pobić rekordy słynnego jamajskiego sprintera. Dobra, po kolei. Co wpłynie na waszą prędkość, gdy będziecie biegać na innych planetach? Po pierwsze, grawitacja. To, jak silną dana planeta ma grawitację, będzie miało wpływ na waszą wagę i w większości przypadków cięższy człowiek biega wolniej. Ponadto na wszystkich planetach naszego Układu Słonecznego, oprócz Ziemi, będziecie musieli nosić nieporęczny skafander kosmiczny. Bez niego nie macie szans na przeżycie i nie zapominajcie, że na większości planet panują ekstremalne warunki pogodowe. Jest tam albo przeraźliwie zimno, albo gorąco, albo bardzo, bardzo wietrznie. Tak czy inaczej, wasza niesamowita podróż właśnie się zaczyna. Zapnijcie pasy. Pierwszą planetą na naszej trasie jest Merkury. Kiedy ukradkiem spoglądacie na niego przez okno statku kosmicznego, zauważacie, że przypomina stary, dobry księżyc, ale już po kilku chwilach zdajecie sobie sprawę, że to tylko złudzenie. Na całej powierzchni Merkurego widzicie kratery pozostawione przez kosmiczne skały. Hmm, to może utrudnić bieganie. To i wasz nieporęczny skafander, ale nie przetrwalibyście tam bez niego. Temperatury na Merkurym są ekstremalne, od czterystu dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza w ciągu dnia do minus stu siedemdziesięciu dziewięciu w nocy. Na tej nieprzyjaznej planecie jest jednak coś, co może działać na waszą korzyść. Powiedzmy, że na Ziemi ważycie siedemdziesiąt kilogramów. Wtedy na Merkurym będziecie ważyć około dwudziestu sześciu kilogramów. Oznacza to, że pomimo nieporęcznego skafandra możecie poruszać się znacznie szybciej niż na Ziemi, a jeśli się postaracie, może nawet osiągniecie prędkość dwudziestu jeden kilometrów na godzinę. Następną planetą na trasie jest Wenus, zwana również Gwiazdą Poranną. Zbliżając się, widzicie coś zupełnie innego niż mogliście pamiętać z książek. Przed lądowaniem musicie przebić się przez super gęstą atmosferę składającą się z dwutlenku węgla. Podczas gdy statek kosmiczny się obniża, obserwujecie, jak mijają was gęste chmury kwasu siarkowego. Wenus jest często nazywana bliźniaczką Ziemi, ponieważ planety te mają podobną wielkość i gęstość. Nic dziwnego, że na Wenus ważycie prawie tyle samo co na Ziemi, sześćdziesiąt trzy kilogramy. Wasza waga jest tu nieco mniejsza, ale nie zapominajcie o swoim skafandrze kosmicznym.
Mimo to, ze względu na podobne warunki na obu planetach, bylibyście w stanie biegać nieco szybciej niż na Ziemi, z prędkością około czternastu kilometrów na godzinę. Przenosimy się teraz na mroźnego Marsa. Średnia temperatura wynosi tu około minus sześćdziesięciu dwóch stopni Celsjusza. Planeta wygląda na czerwonawą nawet z daleka. Zrozumiecie dlaczego, gdy zrobicie na niej pierwszy krok. Ziemia pokryta jest tam pyłem o rdzawym kolorze. Ten sam drobny pył unosi się w powietrzu. Gdziebyście nie spojrzeli, zobaczycie złote, brązowe, opalone, a nawet zielonkawe odcienie. Zależą one od minerałów, z których składa się gleba. Wielkość warstwy pyłu różni się w zależności od obszaru, ale w większości miejsc ma ona grubość około dwóch metrów. Hmm, to może znacznie utrudnić bieganie. Na Marsie będziecie ważyć znacznie mniej niż na Ziemi, zaledwie dwadzieścia sześć kilogramów. To pomoże wam osiągnąć imponującą prędkość dziewiętnastu kilometrów na godzinę. Czy to już nie mistrzostwo? Co widać tam na horyzoncie? Wygląda jak tornado. Czy to burza pyłowa? Czas się stąd zbierać. Burze pyłowe pokrywają czasem całą planetę, a największe z nich widoczne są nawet z Ziemi. A teraz mamy mały problem. Widzicie, Jowisz, podobnie jak Saturn, jest gazowym olbrzymem. Oznacza to, że największa planeta w Układzie Słonecznym, a Jowisz jest tak duży, że mógłby połknąć tysiąc trzysta ziem, nie ma żadnej stałej powierzchni. Cóż, możemy sobie tylko wyobrazić, jak wyglądałby wasz trening biegowy. Atmosfera tej planety składa się z wodoru i helu. Podczas lądowania podziwiacie gęste, brązowe, żółte, czerwone i białe chmury. Dzięki nim Jowisz ma kolorowe i piękne paski. Ważylibyście tu sto siedemdziesiąt siedem kilogramów. Musielibyście się porządnie namęczyć, nawet podczas spaceru, gdybyście oczywiście mogli postawić stopę na jego powierzchni. Jeśli spróbowalibyście tam pobiegać, najprawdopodobniej osiągnęlibyście co najwyżej od jednego do trzech kilometrów na godzinę. Co gorsza, na Jowiszu jest bardzo wietrznie, a prędkość wiatru waha się od trzystu dwudziestu do sześciuset czterdziestu kilometrów na godzinę. Widzicie te pierścienie? To Saturn, kolejny gazowy olbrzym bez stałej powierzchni. Ta planeta składa się głównie z wodoru i helu, a jej temperatura i gęstość zmieniają się wraz z głębokością. Jeśli zdecydowalibyście się opuścić statek kosmiczny i wejść na powierzchnię Saturna, po prostu wpadlibyście do środka planety. Z góry wygląda jednak, jakby Saturn miał powierzchnię. Pozornie solidna, żółto-brązowa kula jest otoczona kilkoma warstwami chmur. Widoczna zewnętrzna warstwa składa się z chmur amoniaku. Pod nimi znajdują się chmury wodorosiarczkowe, a najbardziej wewnętrzna warstwa składa się z chmur wody. Mimo że Saturn jest gazowym olbrzymem, wasza waga nie różniłaby się na nim znacząco. Ważylibyście około siedemdziesięciu pięciu kilogramów.
To dlatego, że grawitacja planety jest podobna do tej na Ziemi. Mimo to, ze względu na panujące tu warunki i wasz niewygodny skafander kosmiczny, biegalibyście tam nieco wolniej, z prędkością około sześciu kilometrów na godzinę. Przed odlotem podziwiacie najbardziej znaną cechę Saturna. Niesamowite szare, beżowe i brązowe pierścienie. Zbudowane są z kawałków skał i lodu. Dostrzegacie też kilka z pięćdziesięciu trzech księżyców Saturna. O, to Tytan, lodowy księżyc rozmiarem przewyższający naszego satelitę, a nawet Merkurego. To drugi co do wielkości księżyc w Układzie Słonecznym. Następna planeta na naszej drodze to niebiesko-zielona kula lodu i gazu, czyli lodowy gigant Uran. Swój piękny odcień zawdzięcza Słońcu, odbijającemu się od jego powierzchni. Uran nie jest stały. Hamujcie! Jeśli wasz statek kosmiczny nie zdąży się zatrzymać, przeleci przez górną atmosferę i zapadnie się w lodowate, płynne centrum planety. Hmm, wątpię, abyście mogli przeprowadzić tutaj nasz eksperyment. Wyobraźmy sobie więc, jakby to wyglądało. Na Uranie wasza waga wynosiłaby około sześćdziesięciu dwóch kilogramów i wbrew wszelkim przeciwnościom faktycznie moglibyście osiągnąć tu niezłą prędkość. Co najmniej trzynastu kilometrów na godzinę, jeśli oczywiście nie złapałby was huragan. Latem, kiedy Uran jest najbardziej nagrzany, na planecie występują ekstremalne burze. Wtedy huragany mogą rozprzestrzeniać się na ponad dziewięć tysięcy sześćset kilometrów. Najdalsza planeta od Słońca, Neptun, jest cztery razy większa od Ziemi, ale siedemnaście razy cięższa. Niebieska powierzchnia, którą widzicie, jest w rzeczywistości warstwą wirującego gazu i stałych chmur. Płaszcz planety składa się z wody, amoniaku i metanu. Tej warstwie najbliżej jest do podłoża. Mimo to Neptun nadal nie ma stałego gruntu, po którym można byłoby chodzić. Znów musicie użyć wyobraźni. Na Neptunie ważylibyście nieco więcej niż na Ziemi, bo siedemdziesiąt dziewięć kilogramów i biegalibyście wolniej, około ośmiu kilometrów na godzinę. To koniec naszej aktywnej przygody. Na której planecie najlepiej wam się biegało?